Bracia Grabarczyk, dwóch braci, młodszy i starszy. Dwóch walczy o tytuł mistrza Drift Open 2019. Fabian w klasie Street. Jest to twój pierwszy sezon i rozpoczęcie z naprawdę wielkim przytupem. Od razu zacząć od mistrza, no to każdy chyba by życzył sobie takiego debiutu.
Oczywiście, że tak. Jest to mój pierwszy sezon za kółkiem, bo tak to już 10. sezon ogólnie w lidze Drift Open towarzyszę cały czas bratu i tacie, którzy razem tutaj śmigają na Drift Open. Pierwszy sezon, no wymarzony tak naprawdę. Pierwsze zawody od razu ze zwycięstwem, później wjeżdżenie się w samochód coraz lepsze, niesamowite czucie kompakta, a teraz nowy samochód, który otwiera przede mną dużo więcej możliwości i spełnia tak naprawdę marzenia, nie?
No i brat Kajetan, starszy z dwóch braci, także walczysz o tytuł mistrza w klasie Drift Open, jeździcie w parach, walczycie o tytuł najlepszego driftera w Polsce Federacji IDF. Powiedz proszę, no jak trudna była to droga do dojścia do tej finałowej rundy i do drugiego miejsca jak na razie w klasyfikacji generalnej? No chyba to nie był łatwy sezon.
To nie był łatwy sezon, począwszy już od samego początku. No mieliśmy problemy techniczne z autem, bardzo dużo awarii w tym sezonie, kilka dzwonów nawet takich, że myślałem, że mnie wykluczy do końca sezonu, ale dzięki partnerom naszym udało się to wszystko jakoś połączyć ze sobą i dzisiaj tutaj jestem i będę walczył.
Do tego jest jeszcze wasz tata. Powiedzcie proszę, który jako pierwszy jechał z tatą parę?
Z tatą? Z tatą pary jeszcze nie jeździliśmy, bo w zasadzie on dopiero buduje swój samochód, a tak to jeździliśmy we dwóch jednym samochodem, więc nawet nie było kiedy.
Nie było kiedy. Kto kogo uczy? Ty tatę czy tata ciebie? A może ty tatę uczysz i brata?
Nie, no oczywiście, że tata nas uczy wszystkiego. W ogóle wielkie podziękowania dla niego, bo to jest facet niemożliwe po prostu. Potrafi wymienić praktycznie wszystkie części w całym samochodzie w 15 minut i awarię rozpoznaje od spojrzenia, ma rentgen w oczach po prostu.
Drifting to rodzinny sport i takie rodzinne sytuacje możecie zobaczyć na Drift Open.